Pytanie czwarte, jak zoptymalizować sklep pod S E O? Generalnie temat rzeka. Takimi absolutnie podstawowymi rzeczami, o które powinieneś zadbać, to jest drzewko kategorii zbudowane na tym, czego ludzie faktycznie szukają. Najłatwiej jest to zrobić po prostu sprawdzając, jak wygląda drzewko kategorii menu w, u konkurencji, bo oni już to zrobili, więc łatwiej jest to skopiować. Na późniejszym etapie teoretycznie kiedyś działała taka strategia, że wybierało się mniej konkurencyjne frazy i, i w taki sposób budowało się menu, jednak dzisiaj e, ta synonimizacja i sztuczna inteligencja sprawia, że nie ma to już takiego znaczenia, bo e, no S E O działa na, na, przybliż- na dopasowaniu przybliżonym, a nie dopasowaniu ścisłym, tak jak miało to miejsce kiedyś. Dodatkowo większość szablonów, większość gotowych SaaSów jest zoptymalizowana z S E O już do tego stopnia, że S E O nie wymaga, przynajmniej w takiej w podstawowej fazie, bardzo zaawansowanej wiedzy technicznej, bo takie rzeczy jak H jeden, czy miejsca opisów, czy metadane, one już są domyślnie wdrożone w szablonie. No i jakby nie, nie jest to, nie jest to coś, o czym musimy myśleć. Jeśli chcemy realizować S E O w własnym zakresie, tak zwanym in-house, to przede wszystkim powinniśmy zacząć od napisania opisów kategorii, bo, bo to jest tak naprawdę najłatwiejszy sposób na, na zbudowanie jakichś pierwszych zasięgów, zbudowanie tego kontekstu na stronie kategorii. Następnie możemy optymalizować i poprawiać teksty w opisach, z tym, że tutaj już bym się kierował raczej z analizą przez Google Search Console, czyli taki jakby Analytics, tylko z perspektywy S E O, który będzie nam pokazywał, że na przykład nie wiem, różowy pluszak wyświetla się na takie i takie słowa kluczowe, ale nie ma żadnych kliknięć, ale wyświetla się w pierwszej dziesiątce. No to jest już jakaś dla nas informacja, że ten opis mógłby być bardziej bogaty o słowo różowy pluszak futrzany albo no te dane dają nam jakiś tam wyznacznik, w którym kierunku iść, ale bezwzględnie powinniśmy zacząć od napisania opisów kategorii. Wiele sklepów w tej chwili idzie, idzie w, w blogi, bo, bo chce tego ruchu, chce tej interakcji i jakby to jest z perspektywy S E O w porządku, ale jeśli, tak jak wspomniałem wcześniej, robisz wszystko in-house, to dużo łatwiej te, te gałki oczne do patrzenia, do interakcji z marką jest uzyskać za pomocą filmów wideo. Istnieje taka statystyka, która mówi, że <laughs> aktualnie na całym świecie jeden, istnieje jeden blog na każde siedem osób, a potężna liczba ludzi na świecie nawet nie posiada dostępu do internetu. Dlatego jest to bardzo mocno już zagospodarowana przestrzeń i jeśli zastanawiasz się, gdzie najlepiej zainwestować czas z perspektywy budowania tego takiego mało sprzedażowego ruchu, jakim jest blog, no to dużo łatwiej jest robić firmy, filmy poradnikowe, shortsy na TikToku, na YouTubie, gdzieś tam na Instagramie. Jakby to są, to są takie platformy, gdzie, gdzie naprawdę łatwo jest zbudować jakiś tam zasięg, jakieś wyświetlenia.